Jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszego społeczeństwa nie lubi schylać się po mydło. A ja robię to codziennie i nadszedł czas, by z tym skończyć. Chwila, chwila. Zanim przejdziemy do mydłowej afery, to chciałbym was poinformować, że szukamy twórców, montażystów i ogólnie ludzi do pracy. Więc jeżeli masz pomysł na ciekawy kanał i chciałbyś bądź chciałabyś się realizować, to pisz na jawor praca kropka com. Ogólnie, jeżeli uważasz, że nadajesz się do którejś z tych rzeczy, to pisz po prostu na jawor praca kropka com. Wracajmy do wątku mydła. Dobra, wypadałoby się nieco bardziej rozwinąć i wytłumaczyć wam w ogóle, o co chodzi. Moi drodzy, u nas pod prysznicem nie ma totalnie żadnej półki, przez co wszystkie mydła, wszystkie płyny leżą na ziemi. I jest to giga irytujące, bo nie dość, że wchodzisz do tego prysznica, kopiesz to, musisz się po to schylać, raz się coś przechyli, wylejesz, trzeba to zmienić. I ja już prędzej kombinowałem, jak to zrobić, ale jest to dość ciężkie, bo chcę to zrobić ładnie. Na szczęście znalazłem w internecie ostatnio jedną rzecz, która raczej powinna mój problem rozwiązać. I dlatego właśnie jesteśmy w Leroy Merlin, żeby tą rzecz kupić. Mamy to. Tego szukałem. Do tego musimy wziąć jeszcze pistolet, bo nie mogłem znaleźć mojego, więc musimy kupić nowy. I jedziemy zabierać się za robotę. Mam nadzieję, że to, co wymyśliłem, ma w ogóle rację bytu i będzie działać. Tak, no hejka. Bo w sumie nie potwierdzałem tego z żadnym specjalistą, ale według mojej logiki będzie to wyglądać estetycznie i będzie ładnie. No tak, już idę do ciebie, już idę. Ta radość, za każdym razem taka sama. Cześć. Tak. Patrzcie to. Teraz już jest okej, już się uspokoił. Wychodzę stąd. Postoję chwilę w garażu i uwaga, uwaga. Cześć! Dzień dobry! Cześć! Znowu ta sama radość.
Marcin, możesz zejść na dół? Co robisz?
<laughs> Przeglądam Twittera właśnie.
A, myślałam, że znowu oglądasz auta.
Nie, nie, zaraz będę na dole.
Okej.
Moi kochani, Opera dodała teraz świetną funkcję, jaką jest Panic Button. Wystarczy, że klikniecie F dwanaście i wszystko, co robicie na ekranie, się chowa. A teraz klikam F dwanaście z powrotem i pojawia mi się konfigurator, w którym przed chwilą siedziałem. Ciekawa funkcja, możecie szybko coś schować, coś ukryć i jednym przyciskiem do tego wrócić. Dodatkowo możecie sobie zbindować to pod indywidualny przycisk. Także wiecie, na przykład wasz brat albo siostra, który też obejrzy ten film i pobierze Operę, nie mógł tego znaleźć pod domyślnym przyciskiem. Oprócz tego, jak już mówimy o Operze G X, której jestem ambasadorem i która jest partnerem tego kanału, to chciałem wam przedstawić kilka świetnych funkcji na tej przeglądarce i wytłumaczyć wam, dlaczego warto kończyć skorzystać z nudnych przeglądarek i zainstalować właśnie tą. G X Mods. Dzięki tej funkcji możecie zmienić wygląd swojej przeglądarki, a wraz z nim dźwięki pisania, otwierania karty i tak dalej.
Dodatkowo w przeglądarce mamy też panel G X Games, na którym można znaleźć dostęp do masy darmowych gier. I powiem wam, że odpalając to czuję się jak za dawnych lat, kiedy masę godzin grało się na wyspie gier i tym podobnych. Niektóre gierki są płatne, bo są bardzo rozbudowane, ale w tej darmowej strefie też znajdziecie bardzo dużo. Na stronie jest podział na kategorie, więc działa to dość fajnie. Ja osobiście korzystam z Opery G X od dawna i moją ulubioną funkcją jest ten oto pasek boczny, pod którym możemy mieć Twittera, Messengera, Twitcha i wiele innych ciekawych funkcji, które zresztą sami możecie sprawdzić, pobierając Operę G X właśnie z mojego linku w opisie. Opowiedziałem wam tylko o kilku rzeczach, a ta przeglądarka ma masę funkcji, jest mega rozbudowana i wszystko macie już wbudowane w nią. Nie musicie pobierać żadnych wtyczek, także zachęcam. Jakiś czas temu kupiłem coś takiego. Są to po prostu szklane półeczki, które idealnie będą pasować tutaj. No i pierwotnie chciałem je przymocować na takie metale, ale wyglądało to dość tandetnie. Potem z tego zrezygnowałem, chciałem kupić jakieś półeczki na ściany, ale tu jest dość wąsko. Dlatego też zastanawiałem się, jak to estetycznie wkleić. No i tak jak już widzieliście, kupiłem silikon do akwariów. Wyczytałem w necie, że podobno jest to giga mocne i powinno lajtowo te półki utrzymać, tylko też bardzo ciężko schodzi z kafli, jak coś ubrudzę, to, to tak zostanie, więc trzeba bardzo ostrożnie z tym. Dobra, plan jest taki, żeby wkleić tą półeczkę najpierw delikatnie, w sensie, żeby to tylko załapało, a później to ładnie zasilikonować dookoła. Hej, kochanie.
Co robisz?
Półkę.
Półka się przyda.
No przyda się, nie?
No, bo już mi się ciężko tak schylać.
A to kolejna sprawa, ale ogólnie, kurde, cały czas kopiesz te płyny, leżą na ziemi, wylewają się.
No. Tak, tak, no.
Ile razy mi się już płyn wylał? Także kombinuję, robię.
Fajnie, ale musi być na pewno sucha ściana, nie? Cała. Widzę, że jest mokra.
O tym nie pomyślałem.
No.
Ale kładę na silikon. Do akwariów.
Ja pi... No będzie cały prysznic do wywalenia.
Czuję, że coś tu pójdzie nie tak. Wow, leci już. Dobra, damy go delikatnie na tę ściankę. Kurde, delikatnie, Paweł, no. Mhm. Tak o, myślę, że będzie git. I teraz ciutkę więcej na bocznej ściance. Tyle na razie starczy. Uwaga, uwaga. No, nie masz odwrotu. Poziomnicę potrzebuję! Dawaj, bo mi to wszystko opada tu. Dobra, wiesz co, czy trzeba to podeprzeć?
No raczej.
No, ja myślałem, że to się sklei, a to się nie sklei. Ogarnij coś do podparcia.
Dobra, ja to przytrzymam, a ty idź ogarnąć.
Dobra.
To jest krzywo.
Dobra, ciężarna. Nie fikaj.
To widzowie nie wyjdzie. Ja kocham mojego męża, ale jego umiejętności budowlane pozostawiają wiele do życzenia. I kuźwa zostawił mokrą ścianę. Kuźwa, wziąć najgorszy statyw ever do tego.
No właśnie, mały. Puść. Ha, trzyma się! Dobra, teraz ładnie to zakleję, będzie git.
Do
Wyjdź mi, wyjdź.
Widzisz, refleks, kurwa, Spidermanem jestem. Ja nie chcę w tym uczestniczyć.
Co pękło?
Półka!
Pękła?
Pękła!
Ja p***dolę.
No więc mamy jedną półkę mniej. Ale to dobrze, bo zrobiliśmy trzy, a i tak chciałem dwie zamontować. Była jedna za dużo. Na szczęście widzowie udało się zmyć cały niechciany silikon. A dziwne, bo przeczytałem w internecie, że jest giga mocny. Co ty masz?
Takie coś ci się nie przyda?
Przyda się.
A widzisz?
Dawaj to. Kurde. I tutaj podebrę całą półkę. Ej, dobra.
No!
Perfekcyjne!
Kurde, jarząbka idealna, więc sobie na obiad za to.
Może cię gdzieś zabiorę, też jestem głodny. Wracając, byłem pewien, że ten silikon jest mocny, bo ja czytałem, że on łapie kurde w chwilę, ale to może zły kupiłem jakiś. Dobra, teraz wyjdzie to troszkę lepiej. Ustawiłem podpórkę tak, żeby trzymała naszą szybę, która jest tutaj w poziomie, a od tej perspektywy ma lekki brak poziomu. Teraz ładnie to dookoła zasylikonuję i tak zostawię, żeby tak stało sobie kilka godzin z tą podpórką. Dobra, tak to teraz wygląda i myślę, że jest naprawdę git. I zerknij.
Idę, idę zweryfikować. No, wymyśliłam w zarąbisty sposób.
No tak, kochanie, wymyśliłaś. Co się śmiejesz?
No pięknie jest. No pięknie.
To dla ciebie, dla mojej ciężarnej.
Dziękuję bardzo.
No.
Nie no, musisz jeszcze trochę poćwiczyć. <laughs>
Uczę się cały czas.
To dobrze. Ważne, że się starasz.
Idziemy jeść.
Idziemy jeść.
Dojechaliśmy już, widzowie, do Trójkąt Gemus Kebab.
Jest to nasz ulubiony kebab.
I jest to chyba najlepiej oceniany kebab w Gdyni, jak nie w Trójmieście.
Jest bardzo dobry.
Jest przepyszny. On ma cztery przecinek siedem na Google i ponad tysiąc opinii. Jeździmy do niego co jakiś czas, już prawie od roku mniej więcej, coś takiego.
Nie no, z pół, z pół roku tak, no.
No z pół roku. I wiecie, i to jest świeże miejsce i często jest tak, że świeże miejsce szybko się psuje. A tutaj co przyjeżdżamy, oni progresują.
Tak, jest coraz lepsze, no.
To jest niesamowite. Także przy okazji chcemy wam polecić, bo to jest na obrzeżach Gdyni. No pod warunkiem, że dzisiaj dalej będzie dobre, bo ostatnio jedliśmy z trzy miesiące temu. Ogólnie tak jak wam mówiłem, to jest taka zwykła budka sobie stojąca. No on się dalej przy tym berlińskim kebabie chowa, ale jak na polskiego kebaba, to jest on po prostu przepyszny.
Nie jedliśmy lepszego. Gorąco, bierz, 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 gorąco, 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 gorąco.
Dawaj, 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 dawaj. A ty wziąłeś bólę?
No, tak.
Kurde. No powiem ci, że solidnie ta była wygląda.
Mhm. Solidne. No to jest coś, na co masz ochotę raz na jakiś czas, ale na tego mam częściej niż na takiego zwykłego kebaba.
On jest taki fresh, nie?
Ja kiedyś brałam właśnie tego gemu, co Paweł bierze, czyli z tymi grillowanymi warzywami i tak dalej, a teraz biorę sobie klasycznego i on jest bardziej fresh, bo masz takie fresh warzywka tylko.
No ja jestem wielkim fanem Rolo. I ono ogólnie nie jest najtańsze, ale za to jest wielkie. Płacimy trzydzieści trzy złote za tak potężnego kebaba. Mmm. Ale dzisiaj miętowo-cytrynowe jest taki mocno.
Tak?
Posmakuj se. Od razu czujesz miętkę.
No.
Uważam, że jeszcze teraz w tą połowę wakacji, która została, jak macie w planach przyjechać do Trójmiasta, to warto tutaj podjechać. Kompozycja smaków to jest niesamowita. Sosiki mają samorobne, które są po prostu przepyszne. Mięsko też czuć, że jest kraftowe. Dlatego te warzywka grillowane. Coś niesamowitego. I przy okazji, jak tu będziecie, możecie od razu się przejść po dzielnicy gwiazd.
Ja tu mieszkałam,
To, to, to jest ta pustka Cisowskich, gdzie mieszka Zukoll, gdzie mieszkał Jan Kigi. No i to w sumie tyle. No ale dwie potężne gwiazdy, nie?
a do szkoły ze mną też chodził Igi i Profcio, też gwiazda internetu, no.
Bez kitu Profcio chodził z Olą do szkoły. Wow, ale pojedli.
Aż się najadłam, no.
Musimy jechać do sklepu.
Po co?
No, spakowałaś się ze mną, no to, no to trzeba jechać.
Nie, ty mnie zabrałeś na obiad, ja się nie spakowałam z tobą. Zaprosiłeś mnie na obiad.
No to fakt. No musimy jechać tylko po jedną rzecz do sklepu szybko.
No dobra, będzie.
Muszę ogarnąć ogród i jedną rzecz do ogrodu potrzebuję. Dojechaliśmy do Baseneo. Muszę kupić dwie rzeczy, żeby porządnie wyczyścić basen, bo jest trochę zaniedbany. Dlatego idę po dwie rzeczy i zaraz wracam. Chciałem wam pokazać, ale wam nie pokażę, bo pani mi ładnie na wózeczku przyniosła, także teraz do bagażnika zapakowałem. E, mamy wszystko.
Ja widziałam tam więcej rzeczy. Po co ci piasek? Kupujemy kota?
Zobaczysz.
Okej.
Tak, ale to był piasek, no.
Okay. Powiedziałeś tak i już się przestraszyłam, że powiedziesz tak, kupujemy kota.
<laughs> Nie. Dwa psy i dziecko w drodze to wystarczająco dużo osób, y, istot w domu i no.
Tak, zgadzam się w stu procentach.
Tak jest, to wracamy do domu. O. Czajcie, że do pompy piaskowej serio trzeba kupić piasek? Myślę, że to po prostu tak się nazywa. Ogólnie byliśmy dziesięć dni w Chorwacji, potem ja wyjechałem do Azji też prawie na dziesięć dni i przez ten czas u nas na ogrodzie zrobił się lekki syf. Patrzcie, co się dzieje chociażby na plandece. Nawet nie chcę wiedzieć, co jest w środku basenu. Oprócz tego trawa, no już jest całkiem zarośnięta. A tu w szopce został potężny syf po odcinku. Ej, dobra, mamy jedną rzecz mniej do zrobienia. Oli tata chyba nam posprzątał. W sensie, no na sto procent nam posprzątał, bo tu taki rozpierdziel po nagrywaniu z odcinka z więzieniem, że to hit. To w takim razie mamy głównie basen i trawę do ogarnięcia. Pierwsze co, weźmy się za basen. Swoją drogą pisaliście mi w komentarzach, że wymienił tą podstawową pompę na pompę właśnie piaskową. Podobno taka jest dużo lepsza. Tyk. Nie zgadniecie, co jest w kartonie. Kolejny karton. Tak to wygląda. Pompa jak pompa, nie? Teoretycznie. Praktycznie trzeba całą ją złożyć. Całkiem sporo elementów nam się tu nazbierało i trochę mi to zajmie. Na szczęście wy macie coś takiego jak montaż. I gotowe, proszę bardzo. Teraz trzeba to jakoś podłączyć i wydaje mi się, że rury mogą zostać te, co mam. Zaraz to zweryfikujemy, tylko odsłońmy może basen. O kurde, ale tam jest syf w środku.
Ale tu jest dużo wody.
No, deszcz się wlał.
Nie no, serio, myślałam, że jest dużo gorzej.
Ale ta woda jest czarna, co skapuje.
No. O, do góry, do góry, szybko.
W kamerze wygląda to czyściej niż w rzeczywistości. Z tej perspektywy wygląda, jakby był perfekcyjnie czysty. Widzę, wszystko posprawdzałem i generalnie tamte podłączenia i podłączenia do starej pompy są identyczne, wystarczy, że przełączę dosłownie te rurki. W ogóle zobaczcie, jaka różnica jest między tymi pompami. To jest bardziej w stosunku do tego. Dobra, mam nadzieję, że mi się uda to w miarę bezszkodowo przepiąć. Plan jest taki, że zagnę rurkę, żeby jak najmniej wody leciało. Dobra. W ogóle tą pompę powinienem odłączyć. Ta leci. O kuźwa! Jaka brudna w ogóle! Ale głupio co zrobiłem. Kamera się moczy. Wow.
Albo po prostu tak mówi, albo chciała to sprzedać. Dobra. Ogólnie powinienem odłożyć tą pompę, bo ona dziwnie chodzi. I podłączyć nową. Jest podłączone i teraz ją włączam. Patrzcie, to, to jest taki przełącznik i można sobie przełączać. O! I właśnie jak nacisnę, to mogę wylewać wodę. Spoko, w sumie, bo łatwo będzie pozbyć się nadmiaru wody. Tylko teraz pytanie, czy to już filtruje? Wskakujemy teraz do basenu i próbujemy go wyczyścić. Ej, nawet jest ciepła. Włączyłem wczoraj grzanie. Wow.
No nawet ciepła. O!
Uwaga, uwaga. Przejeżdżam. Powoli, żeby tego nie naruszać.
I no wciąga.
Wciągnie coś tam. Ty.
W środku jest, w tej siatce.
Pa, co się dzieje?
No.
Cały syf zgarnęło. Wow!
Zarobiste.
To działa normalnie. Dobra, widzę, wziąłem GoPro, więc mogę was wrzucić pod wodę. Tak to teraz wygląda. No generalnie na dnie zostały takie malutkie odrobinki, ale już to dzisiaj wystarczy. Spędziłem w tym basenie z trzy godziny i zrobiło się już tak zimno, że po prostu musiałem wyjść i iść od razu się ubrać i ubrać kurtkę, bo zamarzałem. Ej, bez kitu, jest dwudziesta pierwsza. <laughs> Ja spędziłem tam trzy i pół godziny. Ale przynajmniej wiem, jak już ten odkurzacz działa. Bierzemy się za koszenie. Ostatnio zaczęły nam się robić takie żółte plamy na trawniku i dowiadywaliśmy się, od czego to się dzieje. Myśleliśmy, czy to pieski, czy coś nie tak jest z trawą, którą położyliśmy, no bo w końcu mamy trawę z rolki. I okazało się, że winny jestem ja, bo za rzadko koszę trawę, przez co ta dłuższa trawa zasłania tą mniejszą i ta mniejsza nie ma jak oddychać. I widzowie, tak za każdym razem zabieramy się za kupienie robota, żeby ktoś to robił za nas, no bo czasem wyjeżdżamy, czasem nie ma czasu, ale dalej niestety nie udało się go ogarnąć. Dlatego koszę tym. Pewnie widzieliście, że koszę jakoś dziwnie, a to dlatego, że zrobiłem coś, co zawsze chciałem zrobić. Chodźmy zobaczyć, czy to dobrze wygląda. No trzeba...
Spodni już nie założę wyżej, a bluzy nie zaciągnę niżej. I tak już brzuchol wystaje.
Trzeba skupić nowe ciuchy. Zrobiłem coś dla ciebie.
Dla mnie serce.
Tak, chodź.
Albo penisa. Dwie opcje od ciebie.
Serio?
Serduszko, a co tam jest napisane? O i P. O, misiu, zostaw tak, nie kończ.
Patrzcie, ej, ale widać to serduszko faktycznie, widać to O P. Zawsze jak kosiłem tę trawę, to myślałem, kurde, jak kiedyś to zrobię. No i tak stwierdziłem, że jest to dobry moment. Dobra, idę kosić, bo zaraz mi się ciemno zrobi.
Dobra.
Patrzcie to, to jest całe zapchane. A skosiłem dopiero niecałe pół trawnika. Generalnie jak koszę regularnie, to mam pół zbiornika na cały trawnik. A tutaj zejdą z dwa, trzy zbiorniki spokojnie. Skończyłem, wracamy do domu. Jest sobie późno, idę spać i widzimy się jutro, bo jadę w fajne miejsce i będę miał super rzecz. Ale to jutro. Dzień dobry. Wstaliśmy jakiś czas temu i mieliśmy tyle spraw do robienia, że totalnie zapomniałem, żeby pokazać wam półkę i tak dalej. Ja brałem tak szybko prysznic, że się totalnie na niej nie skupiłem nawet. Uwaga, uwaga, chwila prawdy.
Ej, no jest.
Wisi.
Trzyma się jakoś. Tylko pytanie, czy można coś na nią położyć.
Gotowa na test?
No tak.
No, trochę się kołysze, ale się trzyma.
Wiesz co? Ja bym zrobiła tak, żebym dołożyła minimalnie jeszcze i poczekała, aż to wystygnie i wtedy bym układała na to rzeczy.
Co ty gadasz, po to? Trzyma się.
No tak, tylko zobacz, ile jeszcze rzeczy jest do wrzucenia.
No ale to będzie jeszcze druga, nie? U, to jest ciężkie.
To jest ciężkie.
Liter tego jest. Uwaga, uwaga. Stoi. Nie, powiem ci, że się porządnie trzyma.
Pytanie tylko, czy po czasie nie zacznie spadać. To już jest kwestia nie twojego położenia, tylko wytrzymałości silikonu.
Mm?
Mm.
Update będzie Woli na kanale.
Tak.
Dobra, moja droga, ale prysznic prysznicem. Czas na moment kulminacyjny tego filmu. Jakiś tydzień temu zamówiłem specjalną paczkę i przed chwilą, jak jechałem do sklepu, to pojechałem do Marty i odebrałem tą paczkę, bo ta paczka była zamówiona do Marty, żebyś jej na pewno nie widziała.
Okej.
Tylko ona jest tak wielka, że ja nie jestem sam w stanie jej wyciągnąć z mojego auta.
Okej, <laughs> okay, czyli ja muszę ci pomóc.
Tak.
Okej.
I tak jak ją widzisz, ja z nią tak jechałem.
Okej. <laughs> Może to czy jest bagażnik otwarty? Dobrze widzę?
No. Tak.
Ja pierdolę, czy ty jesteś niepoważny? Czemu ty kupiłeś autko dla dziecka?
No bo autko dla synka! Lamborghini Aventador S V J Roadster.
Byś kupił jakiś Mercedes, a nie jakieś kurde małe sportowe auto, gówno takie.
Wiesz, co to robi?
Co?
To driftuje. Kochani, to driftuje! Rozumiesz? W tym momencie wleci wam filmik, jak chłopczyk jeździ autkiem z tej samej firmy, tylko innym modelem, po prostu miał Mustanga, ale jakby to jest ten sam silnik i tak dalej, i tak dalej. I on normalnie lata bokiem.
Okej. I będziesz tak uczył naszego synka.
Młody będzie latał bokiem, no. Trochę za szybko to kupiłem, wiem, ale yy, stwierdziłem, że idzie inflacja, będzie droższe kiedyś, a mi się na pewno przyda. Zresztą to ma pilota i można samemu tym jeździć.
I będziesz sam jeździł i driftował.
Rozpakujmy to.
Jak to tak dalej pójdzie, to kurde, zanim on się urodzi, to będzie miał pełno rzeczy takich niepotrzebnych.
To jest niepotrzebne?
A kiedy on to użyje? Jak będzie miał trzy lata.
zero do trzech miesięcy nie można używać, czwarty miesiąc już używa.
On wtedy nie siedzi, ma to leżeć w tym i driftować?
No.
No nie! No będzie miał z roki dopiero będzie z tego korzystał.
Serio? A to nie tak, że serio, jak będzie miał z osiem dziewięć miesięcy już będzie?
No, no może tak, no jak będzie, wiesz, no nie wiadomo, czy nie będzie się...
No to to będzie zaraz!
Julek na przykład jak był mały, to się bał.
Na początku przyszłego sezonu akurat.
Stary da radę.
O! Rozpakowujemy?
Rozpakowujemy. Jaki kolor? Żółty. Widzę.
Myślałem, że to będzie jakiś Lamborghini, a nie Lamborghini.
O kurde, ale to jest składanie, misiu.
Ej, dobra, ja nie wiem, czy jest sens to składać tak całkowicie szczerze, ale chcę tylko pokazać patę fotele.
No serio, Paweł, bez sensu. O kurde, i widzę, felgi też mają Lamborghini znaczek.
Lamborghini normalnie? To ma osobno alufelgi.
Ej, to ja takiego jeszcze nie widziałam.
Po jakie ma hamulce? Normalnie zobacz to, kierownica, jak w Lambo, zobacz.
O, Lambodorsy! Nie wiedziałem, że to jest aż takie dobre. To ma normalnie, zobacz to. Silnik otwierany chyba. A, odkręcany jest.
No. Ej, no fajne jest, fajne.
Normalnie wygląda jak Lambo. Dobra, to może serio my tego nie rozpakowujmy, tylko zostawmy to w kartonie.
No nie, no Paweł, bo to bez sensu, niech to będzie ten. W ogóle...
Rozpakujmy na jego narodziny.
Nie no, rozpakujmy jak będzie siedział. Jak usiądzie, to wtedy rozpakujemy.
No dobra.
Jak będzie... Misiu, bez sensu zajmować miejsce, my nie mamy nawet miejsca na to.
Ale już jest, przynajmniej.
Już jest, tak. I leci gwarancja.
E. Zobacz jaki spoiler.
Tak, spoiler.
Normalnie Lambo Bambo.
No. No dobra, muszę przyznać, że nie kupiłeś, że fajny jest.
Klasunia. No, kupiłem taki ten, mówię, po pierwsze była przecena, po drugie driftuje, po trzecie jest koniec sezonu, więc ten w przyszłym sezonie będzie na pewno drożej, więc zaoszczędzone. Zobacz, i on ma sliki do driftu.
No, Paweł jest taki śmieszny, bo on zawsze na mnie narzeka, że ja wychodzę za bardzo w przyszłość z rzeczami, że trzeba się skupiać na tym, co jest teraz i wiecie, i po prostu nie myślę za bardzo w przód, tymczasem Paweł kupujący autko na roczek dla dziecka.
Wyobraź sobie, jak on tu będzie siedział?
Kim będzie siedział?
A, będzie podjeżdżał i wszystkie laseczki na osiedlu wyrywał. Chowamy na strych.
Ja ci tego nie wniosę na strych.
Chowamy do garażu i wy subskrybujecie kanał. Widzimy się niebawem, to było na tyle. Dzisiaj tak cały dzień pracujemy przy kompach. Trzymajcie się, pa, pa. Cześć.